Kochane dzieci, Bóg się spieszy. Tego, co macie do zrobienia, nie odkładajcie do jutra. Nie pozwólcie, aby demon wciągnął was w przepaść. Wy należycie do Pana i tylko za Nim macie podążać i tylko Jemu macie służyć. Proszę was, abyście utrzymywali płonący płomień waszej wiary. Nie wycofujcie się. Cokolwiek się wydarzy, wytrwajcie niezachwianie na drodze prawdy. Zdążacie ku przyszłości, w której prawda będzie obecna w niewielu miejscach. Troszczcie się o swoje życie duchowe. Nie zapominajcie, to niebo ma być waszym celem. Mój Pan przygotował swoim wybranym to, czego oczy ludzkie jeszcze nigdy nie oglądały. Ja was kocham i chcę widzieć was szczęśliwymi już tu na ziemi, a później razem ze mną w niebie. Przyjmijcie Ewangelię mojego Jezusa. Szukajcie Jego miłosierdzia poprzez sakrament spowiedzi i przyjmujcie wasze zwycięstwo w Eucharystii. Odwagi! Jutro będzie lepsze dla sprawiedliwych. Naprzód w obronie prawdy. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.